Dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie w Cieszyńskim Oddziale Archiwum Państwowego w Katowicach. Nasze archiwum mieści się na drugim piętrze budynku Książnicy Cieszyńskiej przy ulicy Menniczej czterdzieści sześć w Cieszynie. Archiwum nasze powstało w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, kiedy to zostało włączone do Państwowej Sieci Archiwalnej właśnie jako oddział terenowy Archiwum Państwowego w Katowicach. W naszym archiwum przechowujemy czterysta pięćdziesiąt osiem zespołów archiwalnych, które łącznie liczą tysiąc sześćdziesiąt osiem metrów bieżących. Czyli jeśli by je ułożyć jeden obok drugiego, to rozciągnęłyby się na odcinku jednego kilometra. Trzon naszych zbiorów tworzą akta Komory Cieszyńskiej. Komora była zarządem dóbr arcyksiążęcych i należały do niej miejscowe zakłady przemysłowe, jak huty, browary czy tartaki. Dziś jest to podstawowa baza źródłowa do badań nad dziejami Śląska Cieszyńskiego. Historyków zainteresują również akta zespołów administracji ogólnej, samorządowej, cechów czy organów wymiaru sprawiedliwości. W naszym zasobie przechowujemy również spuścizny archiwalne. I tak na przykład mamy spuściznę Wiktora Kargela, który był pracownikiem muzeum w Cieszynie, Barbary Poloczkowej, która kierowała oddziałem archiwum w Cieszynie, czy Karol, Karola Kibel-Kowarskiego, który był działaczem miejscowego Sokoła. Najstarszym dokumentem jest dokument pergaminowy z tysiąc trzysta osiemdziesiątego ósmego roku. Przemysław, książę cieszyński, potwierdził w nim sprzedaż Boguszowic dla Belika z Kornic. Zaprezentowane materiały to księgi miejskie, księga rachunkowa w drewnianej oprawie, tak zwana dudka, Urbarz Cieszyna, dokumenty cechów, Fotografie z zakładu Celma, jak również albumy, odznaczenia i dyplomy ze spuścizn. Nasze archiwum to również doskonała baza do badań genealogicznych. Przechowujemy bowiem akta metrykalne z trzech powiatów: cieszyńskiego, jastrzębskiego oraz wodzisławskiego. Część z tych akt metrykalnych jest digitalizowana i dostępna na stronie Archiwum Państwowego w Katowicach w w w kropka katowice kropka a p kropka gov kropka p l. Obecnie w związku z zagrożeniem epidemiologicznym nasze archiwum jest zamknięte dla korzystających. Zachęcamy zatem do kontaktu telefonicznego bądź przez pocztę elektroniczną. Polecamy również gorąco portal szukaj w archiwach kropka gov kropka p l, gdzie znajdą Państwo inwentarze do naszych zespołów, kolekcje najciekawszych materiałów, jak również skany. Ostatnio zamieściliśmy tam skany do czterech zespołów, między innymi do zespołu Rada Narodowa Księstwa Cieszyńskiego. Do zobaczenia wkrótce.